Dobra, dzień dobry kochani, słuchajcie, nowe miejsce i my w piątkę. I o co tutaj chodzi? Mamy 100 kart, ale te karty są nieprzypadkowe i te karty są wyjątkowe. Niestety nie są to oryginały. I pozwolicie, że o historii i dlaczego one są w mojej ręce opowie największy kujon z naszej paczki. I nie będzie to Primoż, tylko będzie to Sztaba, bo dostał zadanie dowiedzenia się, dlaczego tak tu i teraz.
Nie ja.
Dobrze, więc tak, w 1880 roku producenci papierosów produkowali papierosy w bardzo miękkich opakowaniach i zaczęli wkładać tekturki do tych opakowań po to, żeby to się nie gięło, tak? Bardzo szybko stwierdzili, że fajnie jakby na tych tekturkach coś się pojawiało, więc na początku pojawiały się na przykład tam jakieś babeczki, jakieś rzeczy, które można było zbierać i w 1910 roku jedna firma wpadła na pomysł, żeby na tych tekturkach, uwaga, pojawiały się porady, poradniki i różnego rodzaju lifehacki. I właśnie te lifehacki tutaj dla was zebraliśmy.
A myślisz, że były też nagie zdjęcia jakieś kiedyś?
Do dzisiaj szukam.
Nie.
Nie?
Oprócz tego chciałem rzucić taką ciekawostkę, że w 2007 roku jedna taka karta, tylko nie pamiętam z jakiej firmy, właśnie też z takim poradnikiem została sprzedana, uwaga, za 2,8 miliona.
Zrobimy tak, że ja po prostu to przetasuję, jak Magia Y.
No ale to...
Pamiętajcie, że Magia Y, może wy mi pomóżcie, dobra? Nie czytajcie proszę jeszcze, bo jeszcze będzie gorzej. O, ty masz chyba tą oryginalną, jakaś wyblaknięta.
Pokazuję. Zobaczcie, zobaczcie.
Jak przybić słoikowi piątkę.
Jak wyciągnąć drzazgę słoikiem?
Jasne. Dobra, nie opowiadaj więcej, po prostu tylko tytuły, a później powiesz, jak to robiono 100 lat temu.
A, tu jest jak chłodzić butelkę wina według stuletniego sposobu.
Dobra, słuchajcie, ja mam jak nosić ciężki jug, czyli dzbanek.
Zapałki z nacięciami.
Jak zrobić choinkę z zapałki.
Albo może coś ten, o, do czyszczenia małych buteleczek takie. Wycior, no dobra. How to light a match in the wind.
Jak wygrać mecz na wietrze.
Też tak bym z początku myślał, ale mi się wydaje coś, że tak, jak zapalić zapałkę na wietrze, tak?
Jak zapalić mecz?
Tak, no i dobra, no to zobaczymy, czy to działa. Okay.
Jak sobie nalać do dwóch szklanek wody?
<laughs> Zajebiście.
Nad parą.
Jednocześnie!
Czyli dziurka w jednej.
How to do it to separate glass tumblers.
Wow, jaki tumbler na końcu. To zróbmy tak, niech każdy zapozna się z kartą, przedstawi to wam i zobaczymy, czy rzeczywiście te lifehacki miały sens i może czy w tych czasach zrobilibyśmy to trochę inaczej, albo czy byśmy w ogóle tego nie robili, bo to po prostu może nie działać, ale tutaj wszystko było w miarę okej.
Może nie działać.
Nie, no moje takie.
Lecimy z tematem.
Moja wylosowana karta opisuje sposób na wyciągnięcie drzazgi za pomocą małego słoika lub szklanki. Wystarczy wlać do niego gorącą wodę, tak do 3/4 pojemności i przycisnąć do miejsca, w którym jest drzazga. Podciśnienie wyciągnie nam taki kawałeczek drewna. Ale nie jestem zadowolony, bo szczerze nie wiem, jak sobie specjalnie można wbić drzazgę, bo to zazwyczaj dzieje się przypadkiem, nie?
Czyli tu był.
Ja ci powiem jak.
Ja wiem jak, no bo...
Prawie mu wbiłem jeszcze.
Weź sobie tak rączkę.
A to nie lepiej wziąć kawałek i wcisnąć?
Nie bój się, nie bój się.
Trzymaj go.
O!
Nic?
Nie. O Jezus, nie mogę tego patrzeć. Jak wy to robicie, to już w ogóle wolę.
Nie, po narożniku.
Się.
O, po narożniku. O!
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, no.
Abizatisz?
Słuchajcie, OSB. Na OSB jest mnóstwo ostrych wiórów.
Brzmi niewiarygodnie, ale szukamy drzazgi.
Co?
Zaraz sobie sam wbiję i tyle będzie z tego biznesu. Ale ty, chyba jest dobre. Idziemy sprawdzać, co?
Nie wyciągaj, zostaw!
Nie krwawi, ale jest wbita.
Dobra.
Zobacz, pokaż, no jest, no jak, no nie, no jest, no.
Wielka drzazgucha. I teraz powinienem przyłożyć to i siła, podciśnienie ssąca powinna mi to wyciągnąć.
Sąca.
Czyli rozumiem, że chwilę trzeba, ale tak...
O, ale gorące.
Ciepłe to?
A zostało się?
O, za gorące, nie mogę utrzymać. Czekajcie, spróbujemy jeszcze przelać.
Uwaga, czekajcie, spróbujemy na razie bez tego.
Co to, kurwa?
Przelać.
Herbata?
No na razie nawet nie chcę...
O, czekaj. Czekaj.
Coś czujesz?
Tak, czuję ssanie.
O, widzisz?
Od razu myślę.
Naprawdę czujesz ssanie?
Nie, czuję, że się O! O!
Czekaj, patrz. <laughs> Nic się nie dzieje oprócz czerwonej ręki, która jest w tej części jest wyparzona, czyli jest czysta.
Wrzątek, zobaczycie, będzie git.
Wiemy, że tą drzazgę mógłby wyciągnąć teraz ręką, ale my jesteśmy, pamiętajcie, profesjonalnymi lifehackowymi kaskaderami, więc to jest na potrzebę filmu.
Tak.
O!
Dawaj, dawaj.
Przypomniał mu się kieliszek. Trzymaj.
Ło!
Dobra, dawaj już to, Maćku.
Zasysa?
Ale gorące, kuźwa.
Dobrze, daj radę. Trzymaj, trzymaj się.
Zasysa?
Jestem z tobą.
Będę miał takie oparzenie.
Klepię cię po ręce.
Nie da rady, nie da rady, za gorące. Nie, lifehack nie działa. Głupie.
Mamy jeszcze pomysł. Weźmiemy to ze spirytusem, jak za dawnych czasów.
Dobra, próbujemy, no jest łapa.
No i dobra.
Dobra, odpalcie już zapałkę.
O ja.
Jak wciągnął?
Uwaga.
Tak.
Ale łapę wciągnął fajnie. O, ale rośnie, ty. Jak ten, jak mafinek. <laughs>
Ja pierdziu, jak miał opaskę zaciskową na łapie.
I co? Poważnie?
Ale zajebiste uczucie.
Wczoraj mafiny robiłem i tak samo rosły ładnie.
Ostatni raz.
No to dobra, ostatni.
O kurde!
No i co teraz?
Ale czekaj, czekaj, nie, pokaż.
O kurde, ty.
Ty.
O to nie, bo zaraz mi się coś stanie.
Jo, oj, dobra.
Ogień.
Ty, Tomek, a jak to teraz?
O,
O,
O.
weszła!
je!
Jest!
Wow,
Dziękuję! I to był właśnie mój lifehack.
nie ma!
Elegancko, ja się.
Ale zassało ją!
Ej, to...
Po prostu ocenimy to w takiej skali. Czy byśmy to dzisiaj używali, czy nie? Dwie osoby, trzy, ile osób by to używało?
Ja nie.
Ja tak.
Ja też nie.
Nie.
Na łapie, na tyłku tak.
Dobra. Lifehack w kategorii pięciosposobowej zdobywa 2 punkty. Tak to możemy uznać?
Aha. Możemy.
No i dobra.
Tak, 2 na 5.
2 na 5.
No dobra, czas na lifehack, który w założeniu ma pomóc schłodzić wino bez użycia lodu czy lodówki. Wystarczy flanelowa ściereczka, którą według karty należy owinąć wino. Całość potem wkładamy do naczynia i puszczamy niewielki strumień zimnej wody, odczekując 10 minut. To powinno skutecznie obniżyć temperaturę. Panie i panocki, lifehack sprzed 100 lat, kolejny, drugi, dotyczy wina i dotyczy, można powiedzieć, w tamtych czasach ekspresowego chłodzenia, bo ludzie mieli więcej czasu. Zanim wstawię i oczywiście schłodzę, no to musimy zobaczyć, jaka temperatura jest wyjściowa tego pysznego trunku marki Fresco.
Tak.
Sprawdźmy tutaj według tego naszego wskaźnika.
No 19, 8, no.
Ma 19, tak 6, 19, 8, 19, 6.
Piłbyś.
Dobra, a czy, poczekajcie, zanim on to zrobi, czy my jesteśmy w stanie wyliczyć przez 10 minut, ile zmarnujemy wody?
<laughs> To jest kosztowny lifehack. Dobra, no to idę i za 10 minut wracamy zobaczyć, co się z tym działo.
To jest za darmo.
A few minutes later.
Dobra, wylewamy wodę, 10 minut minęło. Czas zobaczyć, czy 100 lat temu mówili prawdę.
Ja obstawiam, że tak.
No tyle wody poszło.
Ole zimno! Ty dotknij!
Rękę mrozi.
Dotknij. O, dotknij.
Nie, to jest zimne, to jest zimne.
Wyciągnięte jak z rzeki.
Słuchajcie, co najważniejsze, serio, to nie jest tak zimne jak zimna woda. To jest tak zimne jak
Tak, zimnie.
Jak z lodu byś wyciągnął.
zamrażara.
No, niezły jest.
Jak to starym <laughs> pirackim sposobem.
No tylko ze szczęką nie wyjmie.
I ugryzie, ugryzie, ja ci mówię.
Patrz, patrz.
<laughs> Uuu. Ja.
Mówiłem, że ugryzie, mówiłem!
Ty nigdy nie byłeś pilatem.
O!
O!
Ale bym zlewał się jakby jedynka poczułem.
Dobra, patrzymy.
Ile było wcześniej?
19.
6.
7 według krakowskiego.
Słuchajcie, 10 minut przelało się 20 litrów wody.
17 stopni.
No co mogę powiedzieć? 17,5.
Moje!
<laughs> Czyli generalnie jakiegoś wielkiego szału ani wow nie ma.
Nie.
Jeżeli przelał 20 litrów wody i spadło tam o 2 stopnie, tak jak przelał 40, to było 4 spadło? Tak to działa?
Co jest? Greta Thunberg krzyknęłaby How dare you!
Ale może ktoś spróbuje, piszcie w komentarzach.
Słuchajcie, temperatura serwowania około 10 stopni, tu jest napisane, to jest A.
No to...
B. 100 lat temu temperatura pokojowa nie wynosiła 21 stopni, tylko pewnie 16.
<laughs> Ja też.
Bardzo mi się podoba, że my przy chłodzeniu wina mogliśmy zrobić taki historyczny wykład, ale doszliśmy do wniosku, że nie za bardzo to działa. Nie jest to ekologiczne, może nie drogie, ale trochę bezsensowne. W skali 5 sposobów na lifehack otrzymuje okrągłe, sztaba ile?
Zero.
W tym czasie wolałbym po prostu to wino wypić.
Tak, przez te 10 minut to byśmy poszli sobie po drugie do sklepu. No i tyle. Nie obchodzi nas, czy wcześniej były sklepy, czy nie były. Napiszcie nam, czy były. Pewnie były, nie?
No pewnie, że tak.
Dobra, lecimy z następnym lifehackiem. Ja trafiłem kartę numer 26 z zestawu 100 kart i z tego co widzę pokazuje ona, jak w odpowiedni sposób nosić dzbanek z wodą po to, aby nie obciążać nadgarstka i żeby woda wam się nie wylewała. Co z tego wyjdzie, zobaczmy. Panowie, bo możecie nie pamiętać, nosił dzban razy kilka, ponieśli też kilka dzbanów. Wolałbym, żeby to były kufle piwa, no ale skoro tak wylosowałem, to mam pomysł. Na początku wystawicie rękę i będziecie trzymać dzbanek tak i będziecie odpadać, jeżeli dzbanek oprze się o deskę. A później będziecie trzymać tak. Nie, to chyba nie ma znaczenia.
Dobra.
No na pustym na pewno nie.
No powiem ci, że nie. Jeżeli będzie obciążony, na pewno będzie wyciągało w tamtą stronę.
Tak, ma znaczenie, ma znaczenie.
O Jezu, to już jest ciężkie.
Dobra, słuchajcie.
Moja delikatna dłoń, nie wiem, czy to utrzyma tak długo.
Zalewamy je wodą i lecimy z tematem. 3, 4.
Nie, no to lipa.
Spuchnięcie, a na razie 36 sekund, sztaba niżej. Ale patrzcie na Primosza, patrzcie na jego minę.
Domowego.
Ale
No, Arci tak lawiruje na granicy błędu statystycznego.
mogę wyżej.
A Primoż puszcza.
Czuję przypływ ciepła! Heavy jug!
Dobra.
O!
Minuta 47, pierwszy gracz. On zaczął w elfickim mówić. Prosty rękę.
No po prostu mi rękę, no.
A sztaba, patrzcie, sztaba już się wygiął w łuk.
Dobra, tam.
Dobra.
O!
Dobra,
Dobra.
No i teraz łapy nie czuję.
ale łapa się bolała, kurwa.
Dobra, słuchajcie. 1,47 plus 3,17 plus 3,31 plus 3,33. 10 minut odpoczynku.
To powiem ci, że
Tak.
Masz profesjonalne masaże i dacie radę.
mi się wydaje, że nie ma szans. Mnie już łapa tak lepiej.
Dacie radę. Na siłowni po 2 minutach przerwy robisz prawie tym samym ciężarem, więc...
Tak, tak.
Ale mi się biceps napiął.
Tak, tak, słonie przyrzucam, tak.
Jak się ta technika nazywała?
Na dźwignię. Oni nie znają.
Later that same evening.
Słuchajcie, bierzemy pod uwagę, że macie lekko zmęczone rączki. Sztaba to nawet chyba będzie miał zakwas na plecach, bo się wygiął w łuk. I będzie to trochę niehigieniczne, ale w lifehacku tak było. Wkładacie kciuk do środka. 3, 4.
Ale zobaczcie, jak ktoś 100 lat temu sobie robił jaja z ludzi. <laughs>
Debilne, człowieku.
Myślicie, że te kartki pisała ekipa Disa i 5 Minute Craft?
Ja cię kręcę.
Sztaba! Weź mu załóż sejsmograf!
Nie ma opcji, głupie.
Ale dłużej nie utrzymamy niż wcześniej, nie? To nie ma chyba sensu.
Dobra, słuchajcie, już to widać, ale ja bym...
Nie, to już jest ból, to już jest cierpienie.
Tak? No dobra.
A, no to bez sensu.
Temat jest taki, podejrzewam, że nie o to do końca chodzi i wy też pewnie już kojarzycie, że chyba chodzi o to, żeby po prostu nadgarstek się nie wyginał tak, żeby nie ulać jak ja
A tu już nawet...
Mhm.
teraz, tylko żeby to mieć...
No tak, bo jakbyśmy nieśli sobie tak, no to się ślizga tutaj, nawet widać, chociaż trzymam kurczowo.
Tak. No.
A jak idziemy tak i mówimy proszę,
<laughs> Proszę bardzo. Rzeczywiście.
przyniosę panu świeże.
Według naszego systemu ocen używałbyś?
Przy dużych takich dzbankach myślę, że to może rzeczywiście być pomocne, jak niesiesz, żeby nie rozlewać, żebyś miał większą kontrolę nad tym płynem, co jest w środku. Więc ja daję 1.
Ustaliliśmy, że można tego używać. Jeżeli użyjecie albo używacie, to możecie napisać. Z racji tego, że zawody były o łapkach, zostawiacie łapkę w górę i przechodzimy do następnego lifehacka.
Ponad 100 lat temu wpadł ktoś, aby naciąć zapałkę z czterech stron, tak aby powstało, o, właśnie coś takiego. Dzięki tej metodzie zapałka ma się łatwiej odpalać i dłużej palić w trudnych warunkach. Jest, panowie, wyciory gotowe.
Wyciory.
Widać to fajnie w kamerze? Jest elegancko. No to co, testujemy chyba, co?
Ale na czym będzie polegał test?
No kurczę, chyba jakiś wiatr jest potrzebny.
<laughs> Nie ma problemu.
Wiatry.
Ale nie, bo to się zapali!
<laughs> Czekaj! Ładuj!
Zapali się! Widziałem to na filmie. No to dobra, potrzebuję jednego dmuchacza.
Dobra, dawajcie wentylator.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, czy włosy będzie mu
Panny?
Pokaż.
rozwiewało. Jest, approve.
O, ale dobrze dzieje.
<laughs>
I cichy.
Dobra, to przypinaj tu i najpierw normalną. Czy zapalisz?
3, 2, 1.
Uuu. No, jeszcze jedną.
Nie tylko.
O, zgasło.
A ta twoja szturmówka z lat
Ja cię kręcę, są emocje, powiem wam szczerze.
100 lat to zgasi ci, zanim się rozpali.
Czekaj, no. O, ty wykrakałeś. <laughs> Dobra, no to lekko ją osłonimy.
Ua.
Czekajcie, 3, 2, 1. I dojdzie chociaż do tego pierwszego.
No
No tak.
no ty jest tam. Czekaj, tajfun zrobię. Tajfun. Nie, nie ma, ale tak.
Słuchajcie, mam niespodziankę, bo przygotowałem jeszcze zapałkę Jumbo.
No.
<laughs>
Nie twoja sprawa, bambo!
<laughs>
No to poczekaj, żeby test był wiarygodny. Zobaczymy, czy gaśnie i zobaczymy, czy twoja zgaśnie, nie?
Dobra.
Gaśnie od razu, no.
O ja cię, tylko jak to teraz zapalić? O, ty.
Siara się rzeski.
Przestań, to już jest jako kategoria kantówka, a nie
O, te, a to
O.
zapałka.
spoko, że się... No, o, tak miało tutaj szansę.
Dobra, słuchaj, ale myślę, że to jest dobry moment, żeby pokazać nasz sposób na zapałkę szturmową. Tak?
Sposób, który nawet sam robiłem.
Tak, był w odcinku chyba survivalowym 2, tak?
Survival 2. Najpierw się owijało zapałkę watą
Wełną.
Watą, no.
i zamaczało się w roztopionym wosku. Chwilę się odczeka, zanim to wszystko się złapie, stężeje. Czy...
I przy zapaleniu po prostu łapało ten wosk i tą watę, więc dłużej się paliło i też w warunkach takich.
Dłużej się paliło. I działało. I to było odporne na wodę, bo nie zamakały.
Tak, no właśnie.
Nasze charaktery każą nam bronić pomysłów i wierzymy w to, że mogły być użyteczne, ale no tak nie jest, no nie chcę być inaczej.
Słabe!
Unacceptable.
<laughs> Zero.
<laughs> Niestety. No dobra, czas na ostatni lifehack i pokaz Abiego.
Mój wiekowy lifehack dotyczy zakleszczonych szklanek. Nasi dziadkowie podpowiadali, że można je łatwo rozszczepić, jeżeli dolną zanurzymy w gorącej wodzie, natomiast do górnej nalejemy zimnej. Sprawdźmy, czy to działa. Dobra, uwaga, bo teraz gorącą wodę niosę, a w dzwonku zimną. Szklanki mam zakleszczone. Nie ma tu ściemy.
O ty.
A jak je zakleszczyłeś?
No pęknie. Boję się.
No, może pęknąć.
No i dobra, zobaczmy, czy to faktycznie zadziała.
Może żeby tu nie pękło. Co muszę zrobić?
Spokojnie. Do górnej szklanki wlewam chłodną wodę, a dolną szklankę trzymam w ciepłej wodzie.
Dobra, jak walnie zaraz.
No i teraz powinno łatwo...
Łe.
Ej, panie.
No.
Delikates.
No ale
Eee.
Kurde!
czy ktoś zna zasadę działania z fizyki, jak to napisać?
Tak, znam, ale nie będę się chwalił.
Tak.
Ja znam to z morsowania. Wchodzę do wody, jest... Wchodzę do ciepłego, jest...
<laughs> Jak mi się zakleszczą dwa kieliszki, to będę je rozkleszczał, a ty?
Ja też, tylko dziwi mnie, że oni chyba w tych wszystkich lifehackach strasznie dużo wody ciągle używali, nie?
Tak, tak.
<laughs> Non stop!
I sztaba, mam, to też jest sztaba do ciebie taki lifehack, że jak ty zaczniesz używać dużo wody, to życie stanie ci się łatwiejsze. No.
How dare you!
Słuchajcie, w skali przydatności każdy z nas powiedział, że będzie tego używał, więc...
Miał 5.
No 5, no jest 5 punktów zdobytych, czyli lifehack, mimo tego, że już pokryty patyną czasu.
Działa.
Powiedziałem jak właśnie za tamtych czasów. Działa. Wychodzi nam, że 100 lat temu niektórzy mieli głowę na karku. Te lifehacki, które nie wyszły, może okazuje się, że w naszych czasach już jest inaczej. Jeżeli wy chcecie zobaczyć kolejne testy lifehacków, to koniecznie subskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę. A my co? A my je przetestujemy.
Nawet jeżeli tego nie chcą zrobić, to mogą zostawić subskrypcję i łapkę w górę.
<laughs> To my i tak. Tak, i łapkę w górę, bo my i tak je przetestujemy. Ale to już musicie sprawdzić i czekać na kolejne odcinki. Trzymajcie się!
Do zobaczenia, bye!
Jeść!